Hej ludziska, witam was bardzo serdecznie z tej strony Graba, a to jest kolejny unboxing na naszym kanale. Coraz więcej ich się pojawia, ale myślę, że to jest generalnie dobra rzecz. Dzisiaj kolejna naprawdę świetna maszynka, mianowicie jest to bardzo ciężki laptop MSI gt72 2QE. Naprawdę bardzo mocna maszyna. Ja nie wiem, czy to przypadkiem w tej chwili nie jest najmocniejszy albo jeden z najmocniejszych laptopów dostępnych na naszym rynku. Procesor Intel Core i7, karta graficzna Nvidia GeForce 980M, 16 GB RAMu, dysk SSD, dysk HDD, 1 TB SSD jest bodajże chyba 128, ale to i tak zapewni bardzo szybką pracę tego laptopa. Bodajże 17-calowa matryca, oczywiście pełne HD. No i możecie zobaczyć w tej chwili, jak to pudełeczko wygląda. To, co jest tutaj fajne, a właściwie, znaczy nie wiem, czy do końca fajne, mianowicie na tym pudełku nie widać samego laptopa i to mnie aż po prostu korci, żeby czym prędzej to pudło rozerwać i zobaczyć, co jest w środku, jak ta wspaniała maszyna wygląda. Ale jeszcze troszeczkę poczekamy. Z drugiej strony właściwie pudełko jest identyczne, także już Wam nie będę pokazywał. Natomiast na dole możecie zobaczyć parę funkcji, które jeszcze ten laptop posiada. Z nich najciekawsze wydaje mi się chociażby Matrix Display. To pozwala na podłączenie dodatkowo 3 monitorów do tego laptopa, co może dać naprawdę bardzo fajne rezultaty. Dodatkowo opcja Killer, która teoretycznie powinna zmniejszyć lagi w grach sieciowych. Polega to na tym, że laptop wykrywa jakby pakiety wysyłane przez gry internetowe, czy ogólnie przez gry, które korzystają z internetu i jakby te pakiety mają wyższy priorytet. One są pierwsze nadawane, pierwsze odbierane i to teoretycznie powinno sprawić, że mamy lepszą przepustowość tego łącza, jeżeli chodzi o granie. Myślę, że to sobie na pewno sprawdzimy. Co tutaj jeszcze takiego jest? Klawiatura SteelSeries, to jest SteelSeries, tak? Dobrze mówię? Boże. To jest dość fajne, bo to zapewnia na pewno bardzo, bardzo dobrą jakość tej klawiatury oraz podświetlenie kilkustrefowe bodajże, ale to na pewno jeszcze sobie sprawdzimy. Ja przypuszczam, że jakąś recenzję tego laptopa zrobię i wtedy przekażę Wam wszelkie informacje na temat tego, jak ta maszynka się sprawuje. W każdym razie jestem zadowolony, że stałem się posiadaczem tego sprzętu. Bardzo mi się on przyda, chociażby przy jakichś wyjazdach, gdzie będę miał jakiś materiał, a nie mogę tego zrenderować. Po takim wyjeździe już jest troszeczkę na późno na publikowanie, na przykład tak było z Gamescomem. Bardzo żałowałem, że nie miałem takiej maszyny, która by mi umożliwiła stream czy rendering materiału, który tam nagrałem. Teraz to się oczywiście zmieni. To jest na tyle potężny laptop, że będę mógł też na nim pograć. Mam nadzieję, że może dzięki temu więcej gier będziemy mogli wspólnie z Pandą zagrać, gdzie No jest wymagany troszeczkę mocniejszy komputer. Na tym laptopie nie powinno być żadnych problemów, żeby jakąś tam najnowszą produkcję odpalić. Co więcej, wydaje mi się, że na wysokich detalach czy na maksymalnych nie powinno być problemu, żeby tę produkcję ograć. Dobra, za dużo już tutaj gadamy, także ja już też chcę się dobrać do tego laptopa, także czas na najlepsze, na rozpakowywanie. Ale się dość mocno rozgadałem a propos tego laptopa tak na początek. Mimo tego, że kurde, mimo tego, że już strasznie chciałem go otwierać i otworzyliśmy i już tutaj widzę, naprawdę super to wygląda. Pojawia się logo, pojawiło nam się logo MSI Gaming Series, to jest seria oczywiście gamingowych laptopów MSI. No i już tutaj świetnie to wygląda. Widzę jakieś takie szczotkowane aluminium. No i otwieramy, otwieramy. No już nie mogę zwlekać, ale zobaczmy najpierw tutaj. Nie mogę tego wyciągnąć jakby pojedynczo, więc zobaczmy. No muszę wyciągnąć całego laptopa po prostu. Ale jest świetny, już teraz mi się podoba przy samym wyciąganiu. Dobra. Na razie tego laptopa tu odłożymy. Zobaczmy, co tu jeszcze mamy. No są kable oczywiście. Jest zasilacz, dość sporawy, powiedziałbym dość sporawy ten zasilacz. Troszkę ciężki, trochę ciężki. Znaczy ja mogę porównać to powiedzmy do laptopa, którego ma Panda. Wydaje mi się, że ten zasilacz jest troszeczkę cięższy. Tu jeszcze oczywiście dojdzie kabel z tej strony, ale nie ma tragedii, nie ma tragedii. W każdym razie no mógłby być, przypuszczam, ociupinkę lżejszy. Nic już tutaj więcej nie mamy, ja sprawdzam jeszcze, ok. Także te pudełko już właściwie całe opróżniliśmy. No i słuchajcie, teraz to, co najlepsze, to co diabliski lubią najbardziej, uwaga. No i proszę, jest nasza bestia. Och, kładę go tutaj i otwieramy. Uwaga, pierwsze otwarcie laptopa. Tadam! Tak on też wygląda. Ja postaram Wam się też pokazać te podświetlenie, jak ono działa. Wiadomo, troszeczkę tutaj jest pyłków, natomiast bardzo ładnie ten laptop się prezentuje. Możecie zobaczyć, ta klawiaturka wydaje mi się, że jest jakby troszeczkę niestandardowa. Znaczy są takie inne, powiedzmy, symbole na tej klawiaturze, ale bardzo fajne. Bardzo ogromny, bym powiedział, touchpad. Touchpad wydaje się być naprawdę spory. No i ta przestrzeń ogólnie, gdzie możemy położyć ręce, też wydaje się dość spora. Widzimy między monitorem a klawiaturą jest umieszczony głośnik, dość spory głośnik, który przypuszczam, że będzie zapewniał naprawdę bardzo fajne brzmienie. No i kurczę, nie mogę się doczekać, żeby już to odpalić. Zobaczmy, jeszcze mamy tutaj blisko, blisko samych klawiszy, blisko klawiatury mamy włączniki i różne funkcje. Zastanawiam się, czy ja gdzieś przypadkiem nie będę tego zahaczał, kiedy będę kiedy będę tego używał. Mam nadzieję, że nie. Bardzo fajnie ten touchpad wygląda. On ogólnie znajduje się jakby na takiej ceramicznej podstawce. No to nie wiem, jaki to jest materiał. Natomiast to jest dość sporawe, ale wygląda bardzo fajnie, bardzo estetycznie i bardzo drapieżnie, bym powiedział. Naprawdę aż już się nie mogę doczekać, kiedy tego będę używał. Mam nadzieję, że już przy tym unboxingu będę Wam mógł pokazać, jak wygląda podświetlenie tej klawiatury. Jeżeli tak, to w tej chwili jakaś tam przebitka się pojawi i zobaczycie, jak klawiatura świeci. Matryca tutaj, z tego co widzę, ekran jest bodajże o przekątnej 17 cali, może 17 z kawałkiem. Oczywiście to jest w rozdzielczości 1080 p, czyli 1920 na 1080. Jest też możliwość, żeby ten obraz puścić na przykład na urządzenia, które obsługują rozdzielczość 4K. Nie ma z tym żadnego problemu, także to też jest bardzo fajna funkcja. Zobaczmy jeszcze, jak wygląda całe otoczenie tego laptopa z przodu. No właściwie tutaj nic nie mamy, chociaż widzę, że są tutaj lampki, także tutaj na pewno są diody kontrolne, które będą różne funkcje sygnalizowały. Z kolejnego boku, jeżeli patrzymy od frontu, to jest lewy bok, mamy tutaj kilka gniazd, to są 4 gniazda USB. Jeśli się nie mylę, wszystkie te gniazda to są USB 3.0, jest czytnik kart. No i mamy tutaj do podłączenia gniazda mikrofonowe, gniazdo słuchawkowe i dwa gniazda, które właściwie nie wiem, za co są odpowiedzialne. One wyglądają podobnie, ale te symbole są takie, że w sumie nie wiem, co by to miało być. Z tyłu z kolei mamy wyjście Ethernet, mamy wyjście HDMI, mamy znowu dwa jakieś przyłącza, które nie wiem, do czego miałyby służyć. No i jeszcze jedno gniazdko też nie wiem właściwie do czego. Aha, dobra, to będzie prądowe. Widzę, że to już będzie zasilające na pewno. Mamy też tutaj wywietrzniki, ale też w takiej fajnej formie zrobione. Wydaje mi się, jakby to był tył sportowego samochodu, także bardzo fajne skojarzenia. Z kolejnej strony mamy natomiast jeszcze dwa wejścia USB, no i płyty, napęd CD. Także tak to generalnie wygląda. Tak jak już mówiłem, ten tył bardzo fajny, takie szczotkowane, czarne aluminium z bardzo ładnym logiem Gaming Series i logiem MSI. Tak to wygląda, ludziska. Tak generalnie wygląda ten laptop, naprawdę bardzo fajnie. Jest dość ciężki, wydaje mi się, że jest dość ciężkawy taki. No i jeszcze ten zasilacz, który też troszeczkę waży. Znaczy, tak jak mówiłem, same to pudełko też wydawało mi się naprawdę bardzo ciężkie. W każdym razie naprawdę fenomenalnie ten laptop wygląda.
Też powiem szczerze, że nigdy jakoś nie miałem takiego mocnego laptopa, jakoś tam nigdy w nich nie obcowałem, także to będzie dla mnie naprawdę, mam nadzieję, super sprzęt, który spełni wszystkie moje oczekiwania względem niego, a trochę ich jest, tak jak Wam mówiłem, chociażby renderingi, chociażby streamy gdzieś z jakichś innych lokalizacji, czy chociażby, żeby to był laptop, który tutaj może normalnie działać jako, no może nie jako stacjonarny komputer, bo wiadomo, że ta wydajność będzie troszeczkę mniejsza, ale myślę, że nie na tyle, żeby nie móc grać w najnowsze tytuły. Będę chciał przeprowadzić recenzję tego laptopa, także jeżeli macie jakieś pytania konkretne, chcielibyście pod jakimś konkretnym kątem, żebym sprawdził jakąś tam daną rzecz czy funkcję, to oczywiście piszcie. Dajcie mi koniecznie też znać, jak Wam się te unboxingi podobają. Jeżeli macie jakieś sugestie, coś byście proponowali do zmiany, czy coś zmienili, to oczywiście piszcie. Jeżeli Wam się podobało, nie zapomnijcie dać łapki w górę. A my widzimy się na kolejnym materiale i mam nadzieję, że też na testach z tego laptopa. Trzymajcie się, dzięki Wam bardzo, do zobaczenia, do usłyszenia. Hej!